Przeczytałem w gazecie, że apokalipsy nie będzie. Żeby uczcić tę dobrą nowinę, poszedłem do McDonalda i zamówiłem hamburgera. Jakie to szczęście, myślałem, gdym entuzjastycznie przyprawiał hamburgera keczupem. Że nie będzie trąb anielskich, ani gwiazdy spadającej na ziemię, co by nam tę ziemię spaliła. Dotychczas konsumowałem bez entuzjazmu, ponieważ żyłem w oczekiwaniu katastrofy. Po co właściwie keczup, gdy i tak zmierzamy ku katastrofie? Ale teraz świat ma przyszłość. Więc dołożyłem sobie jeszcze keczupu. Bo teraz już warto. Również nazajutrz spożyłem hamburgera z podwójnym keczupem, ale trzeciego dnia zauważyłem, że konsumując podwójny keczup po raz trzeci, nie dotrzymuję kroku swojej epoce. Pierwszego dnia ją wyprzedzałem. Drugiego nadążałem za współczesnością, ale trzeciego byłem już zapóźniony. Podwójny keczup po raz trzeci to wstecznictwo. Aby nie pozostać w tyle, powinienem być co najmniej potrójny. Zjadłem więc potrójny. Trochę mi się odbiło, ale w zasadzie nie czułem się źle. Kłopoty z żołądkiem miałem dopiero po keczupie czterokrotnym. Udało mi się je zażegnać za pomocą Alka-Seltzer. Po keczupie pięciokrotnym nic nie pomogło, a po sześciokrotnym na samą myśl o siedmiokrotnym robiło mi się niedobrze. Uff. Co dalej? Nieubłagany rozwój konsumpcji wymagał keczupu siedmiokrotnego, a później ośmio, dziewięcio, dziesięciokrotnego i tak dalej bez końca. Bo teraz, gdy apokalipsę odwołano, przyszłość nie miała już kresu. Załóżmy, że przetrwam keczup nawet dziesięciokrotny, ale później... Podpaliłem McDonalda. Tu chodziło o życie. Pożar nie był wielki. Gdzie mu tam do apokalipsy? Ale lepsze to niż nic.